Witam was w pierwszym odcinku z serii Call of Duty dwa. Ja wiem, teoretycznie powinien być tu Don't Starve czy coś. Oj, spodziewałem się, że, że będzie za głośno. Yy, dźwięk. Trochę podciszmy to. Zaczynamy naszą przygodę. Weźmy sobie regularny. Kupiłem grę jakiś dłuższy czas temu, dzień chyba czy dwa przed świętami. Mam nadzieję, że mnie dobrze, bardzo, bardzo dobrze słychać. <clears throat> Było te dwa dni przerwy.
nineteen thirty-nine, the armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe.
O, mamy wprowadzenie, to ja posiedzę cichutko.
First to fall is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands. Now the year is nineteen forty-one. With an army over seven million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union. Using blitzkrieg tactics,
No bo już mamy to wprowadzenie teoretycznie do gierki, które nam niezbyt dużo obchodzi i mówi o misji. Ogólnie pierwsza misja to jest...
Welcome to basic training, comrades.
O, Czerwona Armia Training U S S R.
If you wish to survive, you will do exactly as I say. Now, walk over to that table and pick up those weapons.
O, mamy Walk Over Table by Commissar Letleaf. Fajnie. <laughs>
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass.
O, czyli tu było wspomniane o w sumie faszyzmie, czyli w sumie o Włochach.
The star on the compass shows the location of your current objective. Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move! Good.
Nasze pierwsze brońki.
Now go back and report to the commissar.
W ogóle taka ciekawostka na temat wojny, bo akurat...
Very good, comrade.
A nie, bądź pan troszkę ciszej. Albo systemowo jeszcze cię podciszę. Jezu, mogą to zadbać przed, a nie podczas, żeby to podciszać.
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
I dalej mam go za głośno. No niech on coś tam mówi.
Okay, Vasily. Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears.
Se postrzelajmy. Eee, no, niech to tak zostanie, tak jak jest.
Pistols and submachine guns, my soldiers.
Kontynuujemy. To wszystko idealnie, wszystko idealnie, dobra. Oj, czyli pamiętać nie altować gierki, bo to źle się może kończyć. Ogólnie, jak znacie serię y, Call of Duty, to wiecie, jak ona wygląda. Co mamy zrobić? Sześć butelki. A dobra, co tu mamy butelki? Hmm. Mamy coś jeszcze? A, i w talerze to w sumie... O, elegancko.
Thanks, Vasily.
Co mamy teraz?
You will be much more accurate that way.
Strzel butelki i plejty podczas celowania. A to ja cały czas celowałem, to w sumie nic się nie zmieni.
Good, comrade. Not bad.
No bardzo dziękuję. W ogóle ciekawostka, w Czerwonej Armii, czyli w sumie podczas no, drugiej wojny światowej, faktycznie uczono żołnierzy rzucać nie z granatów, a z ziemniaków, żeby było to bardziej opłacalne.
Good, comrade. Enough, Vasily.
Tam mamy też kaski niemieckie, a bardziej trzeciej Rzeszy.
Let's see how well you can do on. You have fifteen seconds to shoot the hell.
Hmm.
Przez piętnaście sekund mamy strzelać w kaski. Ten pierwszy trening będzie trochę taki powolny. Też w sumie grafika nie jest aż taka zła, jak myślałem, że może być. Jest w miarę dobra. Bo zaraz się kończy. Nice.
Good, comrade.
Mieliśmy pokazane.
Now come over here and bash this mannequin with a rifle.
Jak atakować? A, shiftem, dobra.
Enough, comrade.
To w sumie podstawa. Jak w kodach. Hmm. No.
Commissar, why are we using potatoes instead of hand grenades?
Krolem rzucamy. Ziemniakami. Elegancko.
A lot more than you are.
A. Chcę to potłumaczyć, że nie jestem zbytnio dobrym tłumaczem języka obcego, więc niezbyt potłumaczę. Poczekajcie na mnie chwilkę. Że jesteśmy, kontynuujemy. Oj, pamiętać, żeby nie altować, mam nadzieję, żeby wam gry nie robi na ciemno. Co my tu mamy? Jakiego żołnierza?
Comrade Commissar, he says the enemy is moving.
Poczekajcie chwilkę.
Southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Dobra, jesteśmy. Patrzyłem, bo teoretycznie pamiętam, że pobierałem spolszczenie jeszcze wczoraj, bo wczoraj instalowałem.
There's a German attack forming to the southeast. It looks serious.
Listen, comrade. There's an armory to the east in the basement of a...
Dobra, możemy już lecieć?
Hold up on ammunition and I will stay and take care of our guest.
Bardzo bym prosił. Pod C kucamy, pod kontrolą się kładziemy, pod spacją wstajemy.
Remember what you have learned.
Warto zapamiętać. Ale się trochę będzie działo. Jak to wygląda? Możemy jakoś patrzeć? Nie możemy zbytnio popatrzeć. A to to wiem, że pod można kucnąć. Chyba tędy mamy iść. Ja bym nie stawał, jak jesteśmy pod ostrzałem lekkim. Nie byłoby dobre miejsce. A, czyli my tu nie mamy życia. Stricte tutaj wystarczy poczekać. O, jakieś granaty, pepesza. Mamy coś? Pistolet weźmy sobie, zamieńmy, przyładujmy. Tak tylko dla bezpieczeństwa. Czy możemy wziąć jeszcze tą jedną pepeszę, czy nie? Możemy jako amunicję. Dobra, mamy pełno. Chodź, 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 chodź. Oj, oj, a to nie tam, to nie tam, to nie. To do góry powinniśmy wejść, to ja pomyliłem drogi. Bo myślałem, że tamtędy możemy sobie przejść, no ale... Myślenie nie jest chyba moją mocną stroną w tej grze. Hmm. Dobra, pod czwórką rzucamy granaty dymne. Oj, oj, oj. W ogóle w tej części dopiero dodali granaty dymne. W dwójce, bo w jedynce tego nie było.
O. To sobie ich tu rozstrzelajmy, zanim wyjdą, żeby oni nas nie próbowali. Aj, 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 chyba się... Nie, nie zblokowałem. Ale gra według mnie jest bardzo dobrze zrobiona. Oddaje klimaty. Chyba będziemy grać po stronach... Po stronach będziemy grać w Wielkiej Brytanii, U S A i... I aktualnie Z S R R-u. I to są jedyne strony, jakimi będziemy grać. Tylko najpierw będzie historia... Yy, historia tych. No Z S R R-u, potem dalej. I tak dalej, i tak dalej. Czy możemy tędy przejść, czy coś? Nie. Czyli naokoło musimy iść. O, mamy pod skromem zwykłe granaty, jak tak samo jak chyba pod G. Oj, oj, oj. Wolę się nie wychylać. Mogłem podjąć w sumie grę na najwyższym poziomie trudności, ale to by było trochę katorga, jakbyśmy musieli patrzeć, jak ja upadam od powietrza. Bo oni tutaj damage by ogromny robili. M W dwa przeszedłem na najwyższym. To jeszcze na najwyższym chyba... Znaczy no chyba. Platyna na najwyższym zrobiłem. Więc trochę jednak z tym było zabawy. Czy on leży? On nie leży. Już. Hmm. Ogólnie planowo zrobimy tak, że kod dwójka, jak i kod M W dwa, te starsze, będą jako takie serie... Oj, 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 będą jako takie serie zapychające, czyli tak jak teraz po prostu. Może jeszcze dorwałbym starszą wersję koda, to jedynkę, mówię. W sensie, no starszą wersję koda, no starszej od dwójki nie ma. Oprócz jedynki. I wtedy mógłbym coś z nią podziałać. Czy możemy wywrócić blat? Nie możemy wywrócić blatu. Słabo. Oj, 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 oj. Dobra, ale jako tako fajnie się strzela, nie tylko z karabinu, powiem wam, fajnie jest to oddane. Coś my tu mamy jeszcze zrobić? Chyba oczyścić tylko teren. Oj, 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 oj. Okej, czyli pamiętajcie, żeby być... O! Te cztery podłożyliśmy, fajna zabawka. O, to jest nasz ten agencik, co nas uczył.
Thought we were in training.
There is no better training than survive.
Mm. Elegancko. Następna misja, bo czemu by nie? Też będziemy mieli jakieś wprowadzenie po kro-, nie ma kascenki? Dziwne, myślałem, że jest. Demolitium. Hmm. Ciekawe co teraz. Nawet macie podanie drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. My sami przecież mamy jakieś bronie, mamy Pepeszkę i mamy S W, S V T. Zresztą modele są fajnie zrobione postaci.
No, jakaś brońka chyba samopowtarzalna. Jest samopowtarzalna. I nasz już jeden... Jeden przyjaciel martwy, ale widzimy, że nadbiegają kolejni nasi na mapie. Więc tyle dobrego. Kurde, zrobimy tą misję, chyba po tej misji będziemy kończyć, bo tamta nie była aż tak długa. Ile nam tam to zajęła? siedem minut to tak... To na spokojnie. A tamten jest dead. To podbiegnijmy kawałek. Mm. Teraz tak, żeby nie było. Don't Starve będzie się pojawiał, czy ogólnie, ale aktualnie dzisiaj mm, Don't Starve'a nie będzie, ponieważ no po prostu z jednej strony wykrzaczenie, też nie wiemy, jak to wyjdzie i mamy te, taki zapychacz będzie z koda, może potem znajdzie się coś innego. A telefon mi cały czas wibruje. A padaj. Nie wiem, bardzo lubię strzelać z broni o takich niż jak z karabinów. Nie wiem, jakoś tak zbyt wygodnie mi się z tego strzela. Może w, nie wiem, w tej części może faktycznie to jest jakoś lepiej. Mamy okularki. Co nam robią? Dają okularki pod B. Tu mamy jakąś może znajdźkę? Są tu jakieś znajdźki? Bo w jedynce nie było. W...
This way, comrades.
Czym mamy tu? Dobra, mamy kucnąć. W jedynce nie było, jak pamiętam. Dwójkę aktualnie ogrywamy i chyba też nie było z tego, co pamiętam. Co jeszcze? W M W dwa są laptopy, które niby coś tam dają, jak będziemy grę jeszcze raz przechodzić. Ale nie wszystkie zebrałem, bo nie wszystkie znalazłem. Ale znam położenie niektórych. Mm, co tam jeszcze jest? Oraz w sumie chyba tylko tyle z takich w miarę znajdziek. Nie pamiętam innych. Kurde, bym ustrzelił. Ale jak się uda, to ogarnę jedynkę. Okej. Snajperka. Czy ja chcę wymieniać na snajperkę? Chyba nie. To jest może trochę głupie zagranie, ale... Dobra, wymieniam to tak. To mi się zbyt wygodnie strzela. Co mamy? Repulse the German Attack. Dobra, to wiecie co, to może faktycznie. Póki co będzie do lepsza pepeszka. I teraz wypatrywanie, gdzie oni mogą być. Już może tego aż tak się źle nie będzie strzelało, sprawdźmy. Postaram się przedostać jak najwięcej broni i chwilę nimi pograć. Oj, oj, oj. Staliśmy. Dobra. To się kilka strzałów oddanych. Oj, ten niecelny był. Ten też nie. Brońka jako tako, o Jezu, ładowana pojedynczo, to na snajperka to się tak pół, pół na pół na, nadaje. A snajper powinien być celny. Jak widzicie, ja nie jestem, bo shifta nie przytrzymuję. Dobra, chwila od, odpierania ataku z karabinu na blisko. W sumie czemu by nie.
Kurde, chyba nam połowę armii już roz, rozgryźli. No ale na pierwszą misję to jako tak chyba styknie. E, dobra, giń. Budowałem. Nie chcę jemu dać odejść. Dobra, wymieńmy sobie na nasz karabin samopowtarzalny. No i chyba po tej misji po prostu zakończymy odcinek. Nie, dobra, bo ja z niego cela nie mam, ale fajnie mi się z niego strzela. Pójdźmy jeszcze po ten karabin snajperski, ale jestem... E, jestem, jestem niezrównoważony, z czego chcę postrzelać. Dobra, przycelujmy sobie. Ale fajnie, że słychać bicie z serca. To, to jest akurat plus dla gry, że faktycznie jest to bicie serca, a nie tak jak w innej grze, że po prostu ma wstrzymanie. Wychyl trochę bardziej. Mm, ale też trochę mógłbym się przyczepić do snajperki, bo taki strzał w rękę nie powinien zabić, a już strzał w tułowie bez kamizelki widocznej powinien trochę pouszkadzać. Dostał kilkukrotnie któryś. Też nie wiem, co my mamy tu zrobić. O! Tu macie jeszcze takie pewne fajne bugi i glitche, że jak traficie przeciwnika podczas przeskoku, to ten sobie zrobi po uderzeniu w ziemię takiego backflipa. To się backflipa y, tego. Oj, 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 granat. Padnijmy sobie. Czy granat nas zabije? Granat nas nie zabije. Tyle dobrego. Przeładujmy sobie. I raz, i dwa, i trzy. Czy będzie dobra pasa? I czy on się wyczołguje? Ej, tego to tej grze nie wiedziałem. Aj, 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 dostałem pestkę, jak strzelałem. Niby mógłbym rzucić tutaj smoki, ale... Czy tam ogólnie granaty dymne, ale czy one by miały tutaj jakiś większy sens, skoro na dystans będziemy strzelać? To my tylko sobie przeszkodzimy, a jakby oni mieli tam jeszcze M G. Bo chyba nie mają, z tego co widzę, to byśmy mieli jeszcze gorzej, bo mogliby sobie ogień zaporowy robić. A tak, to... O tym mówiłem. Oj, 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 oj. Miałem wrażenie, ale jak, jakby snajper do nas strzelał. Ogólnie fajnie się z tej brońki strzela. Nie powiem, że nie. Ale wymieńmy sobie na... Na to może nie na to. O. Postrzelajmy trochę z klasycznej brońki. Każdemu znanego M P trzydzieści. Chyba M P trzydzieści czy M P trzydzieści dwa? M P czterdzieści, oj. To jeszcze bardziej pomyliłem nazwę. Chociaż na dystans to nie ma racji bytu. Strzelanie z tego. Dobra. Akcja... Akcja na poświęcenie.
Wyjmijmy sobie pepeszę na kar. Dobra. Postrzelamy sobie, bo teraz jesteśmy póki co w zamkniętym pomieszczeniu. Tam sobie nie przejdziemy. Ogólnie fajna brońka, tylko trochę sporadawy odrzut. Ale oprócz tego to nawet git. Luger. Z broni... Z broni ręcznej chyba nie będziemy strzelać. O Jezu, to przeładowanie kara. Trochę boli, ale da się znieść. Oj. Ogólnie to nawet przyjemna brońka. Piszcie, co sądzicie o kontynuacji y, jakby gra... No, report. Gdzie mamy iść po ten report? Piszcie, co sądzicie o odcinkach z Call of Duty dwa. To jest takie stary klimat, odśwież, jak to wyglądało wszystko. Mamy iść do góry? Najwidoczniej.
Shouldn't we ask them to surrender, comrade? Blow them to hell! Explosives up here now! Right away, comrade.
A, czyli będzie fajnie, wysadzamy.
Explosives! Got some T N T! I'll get started!
A nasi. Skąd oni się tam respią?
The engineer, where they will do some good.
Stąd niemożliwe. A z góry. No to zróbmy im trochę takiej niespodzianki. I tu jeszcze się strzela. To teraz strzelmy z kara. O, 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 co to było?
Here you go, comrade.
A.
Set these charges on the main support. Quickly!
A. Ja miałem poprosić ładunki, ja sobie tak po prostu chodziłem i strzelałem. Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem. Ten podłóżmy na końcu, bo znając życie z serii kodów, to po podłożeniu ładunku ostatniego będzie trzeba uciekać. No, weź bezpieczny dystans, czyli jednak teraz będzie trochę biegnięcia. Czy... A, myślałem, że to jest jakiś karabin. A tak chcę widzieć, jak to się zawala. O. Tu se... Tu se znajdźmy. Ej, szczerze, nawet... Szkoda, że to się stopniowo, a nie wszystko jednocześnie zapadło. No ale co, zro co zrobić, jak nic nie zrobić? Fajne, fajna, fajna po prostu destrukcja. Nawet nie wiem, o, to już chyba nawet koniec tej misji. A ile mam odcinka? piętnaście minut, oj. To trochę krótko. The Bridge kampania has been unlocked to mission next. A, właśnie, co mam jeszcze mo mogę pokazać? Mm, tak, mamy The Winter War. No, Not One Step Backward. A, bo kampania B T W dzieli się na, na trzy. I to jest... To jest tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego The Winter War. Potem mamy z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Not One Step Backward.
I trzecia to jest zablokowana, ale ona jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Oczywiście nie bierzcie tego na poważnie, że o, konkretna, konkretnie na przykład to wydarzenie z tego roku, bo tak nie jest. Ale możecie sobie tak jako zobrazować się, w jakich snapach czasu to jest. Więc tutaj będzie następna misja. W sumie to będzie następna misja i te dwie. A kampanią brytyjską i amerykańską zajmie się kiedy indziej. Widziałem, że były jeszcze niemieckie, ale nie wiem, czy to nie był fake. Więc póki co na, to jest na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.